Witam Państwa w imieniu Centrum Sztuki w Oławie. Kontynuujemy cykl wystaw przygotowanych przez Akademię Sztuk Pięknych. Autorem aktualnej wystawy jest Janusz Myrna. Z wykształcenia psycholog, obecnie jest studentem Akademii Sztuk Pięknych. Tytuł wystawy Uroda chwili. Jak wygląda ta uroda chwili uchwycona przez autora, mają Państwo okazję przekonać się, oglądając obrazy, które prezentujemy. Zapraszam. Janusz Myrna, Uroda chwili.
Tematem mojej wystawy jest uroda chwili. Wyjaśnię, na czym to polega. Otóż całe moje dorosłe życie zawodowe pracowałem jako psycholog z tak zwanym trudnym pacjentem. Praca ta polegała więc na tym, że czy to bezpośrednio do mnie, czy tylko byłem świadkiem tych emocji negatywnych, one w jakiś sposób towarzyszyły mi w mojej rzeczywistości. I naturalną taką potrzebą było to, że gdzieś na pewnym etapie mojego życia próbowałem znaleźć odskocznie, sposób budowania swojej odporności do rzeczywistości mimo tych negatywnych oddziaływań. Stąd różne moje formy aktywności, które sprzyjały pozytywnemu nastawieniu, a więc wysiłek fizyczny czy inne formy aktywności, takie jak malarstwo, one, rysunek, one się pojawiały zawsze na jakimś tam etapie mojego życia. Interesuje mnie malarstwo figuratywne, a z tego moją największą miłością jest realizm i człowiek, człowiek, jego stany emocjonalne. I to malarstwo, które teraz Państwo będziecie oglądać, można było podzielić na takie tematy. Oczywiście człowiek, portret, stany emocjonalne, cień człowieka. To wszystko jest komunikatem, który wiele nam mówi. I tak podzieliłem te swoje prace. Ten cały cykl tych prac, on się mieści świetnie moim zdaniem w, w tym kanonie urody chwili, bo życie składa się z chwil negatywnych, pozytywnych, ale tak naprawdę tylko te drugie budują naszą odporność, sprawiają, że zaczynamy działać w różnych sytuacjach i tak też należy to rozumieć, to moje malarstwo. Chciałbym troszeczkę pokazać wszystkim, że pozytywne dają nam chęć do życia, chęć do działania, chęć do przezwyciężania tych wszystkich problemów. Jeżeli Państwo tego się doszukacie, będę bardzo wdzięczny. Ja dziękuję za możliwość spotkania w Galerii Centrum Sztuki w Oławie.